Pierluigi Collina. Gdy pada to nazwisko, nawet dziś po latach serca piłkarzy i kibiców przyspieszają, a powietrze gęstnieje od napięcia. Collina był sędzią, który jednym spojrzeniem potrafił przeszyć zawodników na wylot. Jego decyzje zmieniały bieg meczu, bez słowa, bez najmniejszego protestu. Wyobraźcie sobie, wielki stadion, tłumy kibiców, tysiące oczu wpatrzone w murawę. Wybucha zamieszanie, emocje kipią. Atmosfera staje się nie do zniesienia, aż nagle pojawia się on. Gdy Collina podejmował decyzję, wszystko zamierało. Najwięksi piłkarze spuszczali wzrok, bo każdy jego gest miał moc, która uspokajała nawet najbardziej nerwowe sytuacje. Sam Oliver Kahn, niemiecki bramkarz, znany z psychicznego rozkładania rywali na łopatki, przyznawał: Collina jest sędzią klasy światowej. I miał rację. Włoch sześciokrotnie z rzędu otrzymał tytuł najlepszego sędziego, a w 2012 roku otrzymał tytuł najlepszego sędziego wszechczasów. Ale nie był on po prostu sędzią. Stał się żywą legendą futbolu, chociaż nigdy nie zagrał w piłkę zawodowo. Jego twarz zdobiła najpopularniejsze gry, takie jak Pro Evolution Soccer, a nawet choroba nie powstrzymała go przed wejściem na szczyt. Collina stał się ikoną nie tylko dla sędziów, ale dla całego świata piłki. Jego legenda trwa, bo był kimś więcej niż arbitrem. Miał moc zastraszania zawodników, a gdy trzeba było, nie wahał się fizycznie przesunąć ich na swoje miejsce. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i napiszcie, o kim zrobić kolejny materiał. Wszystko zaczęło się w Bolonii, gdzie młody Pierluigi, jak wielu chłopców, marzył o karierze piłkarskiej. Jego serce biło dla sportu, zwłaszcza dla piłki nożnej i koszykówki. Wychowywał się w duchu przestrzegania zasad, ucząc się w szkole prowadzonej przez zakonnicę, która od najmłodszych lat wpajały mu respektowanie reguł. Grał jako środkowy obrońca w przykościelnym klubie do Orione, a jego piłkarskim idolem był Joseph Wilson, kapitan Lazio Rzym. Mimo ogromnych chęci Pierluigi najczęściej spędzał czas na ławce. Kiedy przeniósł się do amatorskiego klubu Pallavicini, wydawało się, że jego kariera piłkarska zaczyna się rozwijać. Collina miał imponujące warunki fizyczne, mierzył 190 cm wzrostu, ale niestety brakowało mu talentu. Ostatecznie poważna kontuzja zakończyła jego marzenia o profesjonalnej grze. To wydarzenie, choć bolesne, okazało się kluczowe. Kiedy jeszcze dochodził do siebie po urazie, podczas treningów zaczął sędziować kolegom i szło mu doskonale. Wtedy do akcji wkroczył jego szkolny kolega, Fausto Capuano. Widział potencjał w tym, jak Collina radzi sobie na boisku jako sędzia. To Capuano namówił go na kurs sędziowski w 1977 roku, gdy miał zaledwie 17 lat. Od pierwszych meczów Pierluigi zyskał opinię naturalnego talentu, sędziowskiego cudownego dziecka. Bolońscy szefowie sędziów uważnie przyglądali się jego rozwojowi, a jego precyzja i zdecydowanie na murawie szybko przykuły uwagę lokalnego trybunału sędziowskiego. W uznaniu do jego umiejętności i pewności siebie postanowiono awansować go do najwyższej regionalnej kategorii amatorskiej we włoskim futbolu. To był początek drogi, która miała odmienić nie tylko jego życie, ale także świat piłki. Collina odkrył w sobie prawdziwe powołanie i miał zamiar wykorzystać każdą okazję, by stać się najlepszym sędzią, jakiego futbol kiedykolwiek widział. Na najwyższym poziomie w amatorskiej lidze młody Pierluigi nabierał doświadczenia, ale i twardych lekcji. Piłkarze nie szczędzili mu wyzwisk, a każdy mecz był próbą charakteru. To właśnie wtedy wykształcił swoją największą cechę – niezachwiany profesjonalizm. Jako nastolatek rozpoczął służbę wojskową, ale jednocześnie sędziował i studiował, nie rezygnując ze swoich pasji. Rok 1984 Okazał się dla niego przełomowy. Collina ukończył studia ekonomiczne na Uniwersytecie w Bolonii. Potem zaledwie 14 dni zauważył, że stracił wszystkie włosy. Udał się do lekarza, a diagnoza była jednoznaczna – alopecja. Zamiast złamać jego pewność siebie, choroba uczyniła go najbardziej charakterystycznym sędzią w historii, a on dalej parł naprzód. W 1988 roku, po zakończeniu służby wojskowej, wiedział już, że jego przyszłość to sędziowanie. Zdobyte doświadczenia wojskowe pozwoliły mu budować autorytet na boisku i lepiej zarządzać stresem. Jego kariera nabrała tempa, choć od początku nie brakowało kontrowersji. Przed swoim debiutem w Serie C, w przeddzień meczu pomiędzy AC Mestre a Carrarese, przypadkiem spotkał szkoleniowca gości w hotelu, który go zaczepił. W obawie przed oskarżeniami o korupcję, Collina od razu zgłosił sprawę komisji sędziowskiej. Sytuacja została szybko wyjaśniona, a dla wtedy 28-letniego sędziego zorganizowano odrębne pomieszczenie w hotelu, oddzielając go od toskańskiej drużyny. Jak sam później powtarzał, jestem człowiekiem zasad. Collina zaczął sędziować dosłownie wszędzie, od poukładanych klubów trzeciej ligi po odległe wioski. Już wtedy posiadał niezwykłą zdolność do zdobywania autorytetu na boisku, uspokajając chaos jednym spojrzeniem. Błyskawicznie się rozwijał, awansując do roli kierownika rozgrywek Serie C1 i C2. Był to przełomowy moment, otwierający drogę do jeszcze większych wyzwań. Zaledwie po 3 latach Collina awansował do sędziowania meczów Serie B, co było dla niego ogromnym sukcesem. Sezon 1991-1992 przyniósł mu nowe możliwości. Wziął wtedy udział w specjalnych szkoleniach, gdzie poznał najlepszych włoskich sędziów tamtych czasów, takich jak Paolo Casarin czy Fabio Baldas. Każdy z nich był pod wrażeniem jego profesjonalizmu i przygotowania taktycznego. Collina nigdy nie zostawiał niczego przypadkowi. Analizował zespoły, badał ich systemy gry, śledził, którymi strefami najczęściej atakują. Wiedział, gdzie może być gorąco. To nie był zwykły sędzia, ale prawdziwy mistrz przygotowania. Jego debiut w Serie B miał miejsce w meczu Avellino-Padova, a Collina pokazał coś, czego nie widziano wcześniej. Sędziował z taką precyzją i pewnością, że wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Po zaledwie 5 meczach w drugiej lidze dostał szansę, by poprowadzić spotkanie w Serie A. Był to grudzień 1991 roku, gdy 31-letni Collina, wyjątkowo młody jak na tamte czasy, pojawił się na boisku w meczu Hellasu Verona z Ascoli. Ten właśnie debiut w Serie A otworzył przed nim drzwi, które zamknęły się za nim na długo. Poprowadził 8 spotkań w najwyższej lidze, a to wystarczyło, by zyskał uznanie i na stałe tam zagościł. Collina szybko zyskał reputację nieustraszonego, bezkompromisowego sędziego, który nie bał się podejmować decyzji, których inni by unikali. W jednej chwili mógł wyrzucić z boiska legendarnego mistrza świata jak Franco Baresi i to już w czwartej minucie meczu. W czasach, gdy VAR był jeszcze odległym marzeniem, Collina miał w sobie coś o wiele potężniejszego. Swoje przenikliwe, lodowate spojrzenie. To spojrzenie mówiło: zrób jeden fałszywy krok, a spotkasz się z moim gniewem. Kiedy w latach 90. Collina trafił do Serie A, nikt nie był gotowy na takiego arbitra.
Maradona, Del Piero, Maldini. Dla niego nie miało znaczenia, czy na boisku stoi legenda, czy młody zawodnik z rezerw. Każdy był równy wobec jego żelaznych zasad, a on nie tolerował żadnych dyskusji. Gdy sędziował mecz Lazio i Inter, atmosfera na boisku była wręcz elektryczna. Jeden jego gest wystarczył, by uciszyć kłótnię w sekundę, a Paulo Sousa zamilkł bez słowa protestu. Musisz być akceptowany na boisku nie dlatego, że jesteś sędzią, ale dlatego, że ludzie ci ufają, mówił Collina. Dla niego każdy piłkarz powinien zaakceptować decyzję i odejść bez słowa sprzeciwu. Zasady były najważniejsze, czego boleśnie doświadczył Javier Zanetti i Francesco Colonnese, gdy w przeciągu 5 sekund obaj otrzymali żółte kartki za za szybkie wybieganie do zablokowania rzutu wolnego. W 1995 roku Collina był już etatowym sędzią w Serie A, a jego umiejętności na boisku szły w parze z doskonałą znajomością hiszpańskiego, francuskiego i angielskiego. To właśnie ta kombinacja znakomitych zdolności sędziowskich i lingwistycznych umożliwiła mu awans na arenę międzynarodową już po zaledwie 43 spotkaniach w najwyższej lidze włoskiej. Jego pierwszym dużym turniejem były Igrzyska Olimpijskie w Atlancie w 1996 roku. Włoch sędziował tam 5 spotkań, a w tym finał pomiędzy Nigerią a Argentyną. Gwizdał go doskonale. Po 22 minutach wystawił dwie żółte kartki, a mecz stał na dobrym poziomie i finalnie Nigeria zwyciężyła. Po olimpiadzie Collina ciągle nie schodził ze swojego niebotycznego poziomu i sędziował w 1998 roku swoje pierwsze Mistrzostwa Świata. Turniej we Francji dał Włochowi pierwsze doświadczenie największego turnieju piłkarskiego na świecie. Sędziował tam tylko dwa mecze, ale i tak zabłysnął. Za bezpardonowy atak łokciem wyrzucił z boiska jednego z największych holenderskich piłkarzy, Patricka Kluiverta. Nie uznawał kompromisów. Collina zaczął być postrzegany jako najlepszy sędzia na świecie i przyszedł dla niego upragniony 1999 rok, kiedy po 7 latach z rzędu w finale nie spotkały się żadne włoskie drużyny, dzięki czemu to właśnie on miał poprowadzić spotkanie pomiędzy Manchesterem United a Bayernem Monachium. Kibice na całym świecie odetchnęli z ulgą. Wiedzieli, że wynik tego meczu rozstrzygną piłkarze, a nie błąd arbitra. Collina wzbudzał zaufanie, jakim nie cieszył się żaden inny sędzia, a jego obecność dodawała spotkaniu jeszcze więcej emocji. Finał przeszedł do historii jako jedno z najbardziej dramatycznych starć w dziejach futbolu. Gdy zegar wskazywał 90. minutę, United przegrywało 0-1, a Bayern był o krok od podniesienia trofeum. I wtedy nadeszła nieoczekiwana burza. Teddy Sheringham i Solskjaer zdobyli dwa gole w doliczonym czasie gry, w odstępie zaledwie 3 minut. Hałas po bramkach Czerwonych Diabłów był ogłuszający, jak ryk lwa. Po tych ciosach Collina pochodził między piłkarzami Bayernu. Sami Kuffour walił pięścią w murawę z rozpaczy, a Oliver Kahn siedział na linii bramkowej z odległym spojrzeniem, widząc, ale nie mogąc uwierzyć. Collina próbował wskrzesić niemiecką drużynę, jakby był jednym z nich. Jeszcze macie 20 sekund, nie poddawajcie się. Włoch wyciągał rękę do tych, którzy upadli na murawę. Wyglądał jak medyk po bitwie, sprawdzający stan swojej jednostki po przegranym starciu. Jego opanowanie i zrozumienie emocji piłkarzy uczyniły go kimś więcej niż tylko sędzią. Stał się niemym świadkiem ich bólu i triumfu. Człowiekiem, który mimo wszystko starał się dodać im otuchy. Pierluigi po latach powiedział: był to mój ulubiony mecz w całej karierze. Finał Ligi Mistrzów i kolejne mecze na najwyższym poziomie tylko potwierdziły: Pierluigi Collina to najlepszy sędzia na świecie. Co roku odbierał nagrodę dla najlepszego arbitra, ale Prawdziwa próba miała dopiero nadejść. W 2002 roku nadeszły Mistrzostwa Świata, a Collina miał przed sobą jedno z najgorętszych starć fazy grupowej. Anglia kontra Argentyna. Anglicy pamiętali rękę Boga Maradony z 1986 roku i wyrzucenie Beckhama z boiska po faulu na Diego Simeone na mundialu w 1998 roku. Kiedy ogłoszono, że to Collina będzie gwizdał w tym meczu, cała Anglia odetchnęła i nie zawiodła się. Włoch poprowadził to spotkanie perfekcyjnie, a po trafieniu Beckhama Anglicy wygrali 1-0. Po meczu wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. David Beckham podszedł do Colliny i poprosił go o wymianę koszulki. Był to jedyny taki przypadek w historii. Włoski sędzia nie krył radości, przyznając później: Beckham to mój ulubiony piłkarz. Jego charyzma i umiejętności sprawiły, że sędziował jeszcze dwa mecze na mistrzostwach i czekał na niego finał. Brazylia kontra Niemcy, a na boisku Ronaldo, Rivaldo, Ballack czy Oliver Kahn. To był mecz, który wymagał absolutnego autorytetu. Niemiecki legendarny bramkarz Oliver Kahn, słysząc, że sędzią będzie Collina, stwierdził z goryczą: jest najlepszy na świecie, ale nigdy nie przynosi nam szczęścia. Włoski sędzia stanął przed swoją największą próbą. Niemieccy kibice domagali się czerwonej kartki dla Cafu, ale Collina, nieporuszony presją, ocenił sytuację trzeźwo i sprawiedliwie. Obydwaj piłkarze wjechali prostymi nogami. Kiedy gra zaczynała być brutalna, wystarczył jeden jego gest, by uspokoić sytuację. Kahn miał rację. Nie przyniósł on Niemcom szczęścia i przegrali 0-2. Mimo osiągnięć na Mistrzostwach Świata, Collina nigdy wcześniej nie sędziował finału Pucharu UEFA. To zmieniło się w 2004 roku, kiedy prowadził mecz Walencja-Marsylia. Tam bez wahania pokazał czerwoną kartkę Fabienowi Bartezowi za brutalny faul, a Walencja wygrała 2-0. Mistrzostwa Europy 2004 były jego ostatnim międzynarodowym turniejem, a rozgrywki 2004-2005 ostatnimi w Serie A. To był czas, kiedy nad włoskim futbolem zbierały się ciemne chmury skandalu Calciopoli. Przekupieni arbitrzy mieli wpływać na wyniki meczów, a w centrum afery stał dyrektor Juventusu Luciano Moggi. W skandal zamieszani byli liczni sędziowie Serie A, ale Collina i Roberto Rossetti zachowali czyste sumienia. Collina sędziował mecze Juventusu w sposób, który wydawał się wręcz faworyzować ich przeciwników. Moggi skomentował to słowami: Collina jest zbyt obiektywny. Pod koniec sezonu legendarny włoski sędzia miał już 45 lat. Włoski Związek Piłki Nożnej zmienił regulamin tylko po to, żeby Collina mógł sędziować jeszcze przez rok. Jednak w 2005 roku, po podpisaniu kontraktu sponsorskiego z Oplem, producentem samochodów wspierających AC Milan, Collina sam zrezygnował. Zakończył karierę po 493 meczach, w tym 72 międzynarodowych. W 2011 roku trafił do Galerii Sław włoskiej piłki przed samym Paolo Maldinim. Nigdy nie było lepszego sędziego niż on.